Dzień dobry, dzień dobry kochani na kanale Karty na Miłość. Jeszcze jedna tygodnióweczka od Aniołów Światła. Tak jak zawsze, jak co tydzień, kochani, wybiorę dla Was trzy karty i przekażę Wam przekaz tych kart na tydzień od 12 do 18 grudnia. Tak, skarby? Mam trzy karty dla Was. Serduszka, zastanówcie się, którą chcecie. Pierwszą, drugą, trzecią. Te sobie odłożę tutaj. Na pierwszą położę kartę, żeby Wam było łatwiej. Na drugą położę wstążeczkę, a na trzecią położę brelok z chińskich monet. O! To co, skarby? Za ten czas, co sobie myślicie, dajcie łapkę w górę. Zostawcie ślad w komentarzu, że zobaczyliście. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, aby otrzymywać wszystkie filmy od razu, a nie za tydzień, dwa. Kochani, dla osób, które wybrały pierwszą kartę, przekaz jest synchroniczność. Przeczytam Wam, bo żarówka widzę, że odbija się mocno. Kochani, synchroniczność ma taką afirmację na ten tydzień. Wszystko zdarza się we właściwym czasie. Powtarzajcie sobie w tym tygodniu, bądź jeżeli macie ochotę, tak jak ja, piszcie sobie co rano. Wszystko zdarza się we właściwym dla mnie czasie. W naszym niezwykłym wszechświecie nie istnieje coś takiego jak przypadek. Zbiegi okoliczności i tak zwane przypadki są starannie planowane przez pomagające ci anioły, byś mógł rozpoznać w nich działanie ducha. Ciesz się, gdy je dostrzeżesz. To wiadomość przekazywana przez anioły, by upewnić ci, że jesteś na właściwej drodze. Zacznij oczekiwać i wypatrywać zdarzeń synchronicznych. Uświadom sobie, że za każdym z nich kryje się jakiś boski zamysł. Więc rozważ, jaką naukę bądź świadomość ze sobą niosą.
Wydarzenia synchroniczne mają Ci także przypomnieć, że wszystko wydarza się we właściwym, ustalonym przez Boga czasie. Wow, piękne przesłanie. No to zapraszam osoby, które wybrały kartę numer 2 i tą wstążeczkę. Obfitość, piękna karta, kochani. Afirmacja do tej karty zasługuje na miłość, pomyślność i sukces. Jeżeli, skarby moje kochane, macie ochotę, powtarzajcie sobie co rano, po południu. Jeżeli macie ochotę, tak jak ja, piszcie sobie codziennie. Zasługuję na miłość, zasługuję na pomyślność, zasługuję na sukces. Przeczytam Wam, co oznacza karta obfitość. W Twoim życiu nadszedł czas, by zaznać pomyślności, miłości i sukcesu. Czerpiesz z nieskończonych zasobów wszechświata tyle, ile według Ciebie należy Ci się. Anielska mądrość przypomina Ci, byś zawsze wierzył w siebie oraz w to, że zasługujesz na więcej. Dzięki temu przyciągniesz do siebie obfitość i prawdziwe bogactwa życiowe. By poczuć atmosferę miłości, otwórz swoje serce na innych. Zdecyduj się robić to, co daje Ci największe spełnienie, a anioły przyniosą Ci radość, satysfakcję i sukces. Pomnóż swój dobrobyt, otrzymując z wdzięcznością, dając z chęcią i dziękując za wszystko. Ciesz się tym, co masz, a otrzymasz jeszcze więcej. Jeszcze raz, kochani, afirmacja. Zasługuję na miłość, pomyślność i sukces. Przepiękne przesłanie dla dwójeczki. No to co? Grupa trzecia też jest ciekawa. Uwaga. Introspekcja. Dawno nie było tej karty. Afirmacja. Znajduję czas i miejsce tylko dla siebie. Macie ochotę, to sobie proszę powtarzać codziennie. Jeżeli macie też ochotę, to piszcie sobie tak jak ja. Znajduję czas i miejsce tylko dla siebie. No. Anioły radzą, byś znalazł ciche miejsce, by pomedytować i wejrzeć w siebie. Teraz jest czas, byś z dystansu przeanalizował swoje życie. Poświęcenie odrobiny czasu tylko dla siebie pozwoli ci otrząsnąć się z życiowych wyzwań, zastanowić się, co dalej, zebrać siły, przygotować się na następny etap w twoim życiu.
Zaglądając w głąb siebie, uświadomisz sobie swoje uzdolnienia, wewnętrzną siłę oraz mądrość. To czas uzdrawiania. Wycisz swój umysł i emocje. Poproś, by twój anioł otoczył cię swoimi skrzydłami, dając bezpiecznie schronienie, w którym możesz odpocząć. Teraz możesz wysłuchać swojego anioła, który daje ci inspirację i prowadzi we właściwym kierunku. Przeczytam wam jeszcze raz afirmację. Znajduję czas i miejsce tylko dla siebie. Życzę wam pięknego tygodnia, moi kochani. Samych cudowności. Sprzątacie już na święta? Choinkę już macie? Buziaki, kochani. Do usłyszenia niedługo.